Bracia Grimm, Czerwony kapturek. W przytulnej chatce pod lasem mieszkała sobie prześliczna mała dziewczynka. Miała gęste, jasne loki i niebieskie oczy, a wołano na nią Czerwony kapturek, bo na głowie nosiła czapeczkę z czerwonego aksamitu uszytą przez babcię. Kiedy biegała szybko wokół domu, ta czapeczka migała tylko między zielenią. Pewnego razu babcia Czerwonego Kapturka nagle zachorowała. Kiedy mama dziewczynki dowiedziała się o tym, zawołała swoją córeczkę i wręczyła jej koszyk pełen smakołyków. Były tam słodkie ciasto, butelka soku malinowego, kawałek pieczeni i lekarstwo na kaszel. Idź, kochanie, do babci, powiedziała, i zanieś jej wszystko, co tu spakowałam. Będzie jej to bardzo potrzebne. Dobrze, mamo, odpowiedział zawsze chętny do pomocy Czerwony kapturek. Tylko pamiętaj, moja droga, abyś nigdzie nie zbaczała, bo się potkniesz, rozbijesz butelkę i dla babci nic nie zostanie. Czerwony kapturek w podskokach wyruszył do mieszkającej w lesie babci. Był wczesny ranek. Słońce nie świeciło jeszcze zbyt mocno, a ptaki ślicznie śpiewały. Dziewczynka pamiętała o przestrogach mamy, więc szła prostą drogą, na nic nie zwracając uwagi. Nagle zza krzaków wyszedł duży wilk. Czerwony kapturek nigdy jeszcze o nim nie słyszał, więc się go nie bał.
Och, cóż za śliczna dziewuszka. A co ty tu robisz samiutka?
Spytał wilk przymilnie. Jestem Czerwony kapturek i idę do chorej babci. Niosę jej lekarstwo na kaszel. Odpowiedziało niewinne dziecko.
A gdzie mieszka twoja babcia?
Spytało podstępnie wilczysko. Och, niedaleko, w chatce na polanie. Jej domek ma brązowy dach i jest otoczony zielonym żywopłotem z tarniny. Wilk pomyślał, że babcia to łakomy kąsek, ale jeszcze większej ochoty nabrał na małą, słodką dziewczynkę. Więc pomyślawszy chwilę, wpadł na pomysł, jak opóźnić przybycie Czerwonego kapturka do babci.
Czemu tak się spieszysz?
Spytał niewinnie.
Spójrz tylko, jak ślicznie wygląda las o tej porze. Jakie tu światło, jaka zieleń, jak ślicznie ptaki śpiewają. A tam? O, cała polanka fiołków. Babcia będzie zachwycona, jak jej przyniesiesz bukiet tych pachnących kwiatuszków.
Niewiele myśląc, dziewczynka zaczęła zbierać fiołki, a wilk pognał do domku babci i mocno zastukał w drzwi. Kto tam? Usłyszał zachrypnięty głos.
To ja, twoja wnuczusia.
Odparł, naśladując głos Czerwonego kapturka. A to otwórz sobie drzwi sama, bo jestem słaba, z łóżka wstać nie mogę. Poprosiła poczciwa babcia. Wtedy wilczysko wpadło do izby, otwarło paszczę i połknęło przerażoną staruszkę.
Potem przebrało się w jej koszulę nocną i czepek, włożyło na nos jej okulary i położyło się do jej łóżka. Tymczasem wesolutki czerwony kapturek już nadchodził. Z jego koszyka wystawał bukiet świeżych, pachnących fiołków. Babcia bardzo je lubi, na pewno się ucieszy. Puk, puk, rozległo się stukanie do drzwi. Wilk nastroszył uszyska.
Czy to ty, wnusiu? Wchodź, wchodź, ja niestety drzwi ci nie otworzę, bo jestem bardzo słaba.
Odezwał się, udając głos babci. Dziewczynka weszła więc sama do domku, ale kiedy znalazła się przy babcinym łóżku, coś ją zaniepokoiło. Poczuła dziwny strach. A nigdy wcześniej nie bała się babci. Dziś jednak wyglądała ona jakoś inaczej niż zwykle. Głośno sapała i oczy jej dziwnie błyszczały. Dzień dobry, babciu. Drżącym głosikiem odezwał się czerwony kapturek. Dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żebym cię mogła lepiej widzieć, promyczku.
Odpowiedział wilk. A dlaczego masz, babciu, takie wielkie uszy?
Żebym cię mogła lepiej słyszeć, kochanie.
A dlaczego masz takie wielkie zęby? Wykrztusiła dziewczynka i trochę się cofnęła.
Żebym cię mógł szybciej zjeść.
Wrzasnął wilk i połknął czerwonego kapturka. Nikt nie usłyszał krzyku przerażenia małej dziewczynki. Potem syty wilk położył się do łóżka i głośno zachrapał. Traf chciał, że usłyszał go przechodzący obok chatki myśliwy.
Ech, coś ta staruszka za głośno chrapie.
Powiedział do siebie i postanowił zajrzeć do babci. Kiedy ujrzał śpiącego w jej łóżku wilka, postanowił go zastrzelić. Potem jednak doszedł do wniosku, że wilczysko smacznie śpi, bo się najadło. Myśliwy rozpruł więc nożem brzuch zwierzęcia i wydobył z niego czerwonego kapturka i babcię. Ich radość nie miała granic. Wilkowi napełniono brzuszysko kamieniami i zaszyto. Gdy się obudził i chciał wstać, natychmiast padł nieżywy. A babcia posiliła się smakołykami z koszyka wnuczki, wypiła lekarstwo i wyzdrowiała. Czerwony kapturek zaś obiecał sobie w duchu, że już nigdy nie zejdzie w lesie z prostej drogi i zawsze będzie słuchał matczynych ostrzeżeń. Tak też się stało. Dziewczynka odtąd często odwiedzała babcię w domku na polanie, ale nigdy już nie zatrzymywała się, by porozmawiać z obcymi. Tymczasem w lesie osiedlił się kuzyn złego wilka, który swego czasu ośmielił się zapolować na babcię i wnusie.
Ujrzawszy czerwonego kapturka na dróżce, nie mógł się oprzeć urokowi dziewczynki i podążył za nią aż do chatki jej babci. Dziewczynka przywitała się serdecznie z ukochaną babcią i zasiadły do stołu, a wilk tymczasem obchodził dom, szukając wejścia, którym mógłby dostać się do środka i zaskoczyć je. Na szczęście obie usłyszały dziwne szelesty pod oknami i od razu domyśliły się niebezpieczeństwa. Wnusiu kochana, rzekła babcia, zawieś no kocioł w kominie, damy temu wilkowi nauczkę. Wkrótce w kotle zabulgotała wrząca woda. Babcia słusznie się domyśliła, że nie mogąc wejść do chatki drzwiami, wilczysko będzie próbowało wejść kominem. Olbrzymie, kudłate cielsko spadło nagle z góry wprost do gorącego kotła. Jak szybko spadło, tak szybko wyleciało z powrotem w powietrze. Wilk zawył dziko i odtąd już z daleka omijał chatkę babci, a do czerwonego kapturka też nigdy nie odważył się zbliżyć.